Hej, ja jestem Dydpooleq, a przed wami jest zestaw LEGO Minecraft Żłobek dla pand. Zestaw kosztuje katalogowo około 80 zł. Zawiera w sobie 204 elementy. I pierwsze, co mnie skłoniło do zakupu, to jest właśnie ten tu piękny żłobek, ta piękna budowla. Ogólnie szata graficzna tego zestawu jest bardzo, ale to bardzo przepiękna. Patrzcie, te kurde bambusiki, nie no, naprawdę, to mnie po prostu rozwaliło. Ta panda też tu jest taka bardzo fajna. I właśnie ogólnie ten zestaw jest pierwszym zestawem z kolei jakby zestawów katalogowo, czyli teraz będzie ten, potem będzie kryjówka z osadników i tylko się później nie pojawi ten modernistyczny dom, który niedawno wyszedł. Po prostu będę kupować, starał się kupować te wszystkie, ale te, które mi się nie będą podobać, to nie będę sobie kupować. Ale dobrze, tutaj mamy z tego profilu pokazane, ile tutaj mamy postaci. Tutaj mamy 1 do 1 Alex, tutaj. I no co, nie będę się rozgadywać tak bardzo nad tym zestawem. Tutaj nie mamy żadnej funkcji bawialnej, więc chyba przechodzimy już do samej recenzji, bo przedłużam. Tak oto prezentuje się cały zestaw. Pierwszą minifigurką w tym zestawie jest Alex. Alex ma tutaj w swoim wyposażeniu taki diamentowy kilof. Tak on się prezentuje. On jest naprawdę bardzo ładny, ponieważ on ma właśnie taki kolor, można powiedzieć taki zielono-niebieski albo błękitny. O, tak może będzie lepiej. Naprawdę uwielbiam ten kolor i uwielbiam ten odlew. Naprawdę jest przepiękny. Drugie, co ma na wyposażeniu, to takie ciasto. Ono jest akurat słabo odwzorowane, ponieważ no, w Minecrafcie ono jest po prostu kwadratowe. Tutaj nad Alex się nie będę rozgadywać, ponieważ już mogliście ją zobaczyć w poprzednich zestawach. Przepraszam, poprzednich. Ale tutaj bym powiedział, że mnie zaskoczyło, ponieważ Alex chyba nie było. Więc omówimy sobie ją. Przepraszam bardzo, bo ja już mam te zestawy jakby w swoim posiadaniu, tylko ja jej nie nagrywam tak często, bo nie chcę się wypalić po prostu. Ale dobra. Tutaj mamy taką piękną główkę. Bardzo lubię, naprawdę. To jest moja druga ulubiona postać. Naprawdę, to jest piękny pomarańczowy. Nie wiem, czy w tej kamerze to widać, ale naprawdę uwierzcie mi, to jest piękny pomarańczowy kolor. Tutaj ma takie włosy na torsie, z głowy właśnie. Ma tutaj taki piękny pasek i ma tutaj oto takie spodnie. Chociaż teraz się zorientowałem, iż pokazywałem wam to. Przepraszam naprawdę, że kurde, jestem taki niedoinformowany, ale od razu siadłem, aby to nagrywać. A właśnie, skoro już rozmawiamy o poprzedniejszych filmach, to jeżeli wam się odcinek spodoba, to mówię, zostawcie odpowiednią łapkę do góry bądź w dół. Jeżeli wam się ten odcinek nie podoba, zostawcie łapkę w dół. Tylko jeżeli zostawicie łapkę w dół, to po prostu uzasadnijcie to, bo też chcę się dowiadywać, jak to mam nagrywać, czy coś innego może chcecie. Chociaż mówię, i tak będę nagrywać Lego Minecraft. Właśnie, piszcie też propozycje do następnych nagrań zestawów, nasze, które mają się pojawić szybciej, bo teraz ma być kryjówka złosadników, to jak zostawicie albo napiszecie, żeby było, no to to się pojawi szybciej. Kolejną minifigurką w tym zestawie jest minifigurka Ocelota, a w zasadzie to jest figurka. I dobrze, złapię ostrość, powinno złapać ostrość, nie wiem czemu nie łapię. Dobra, złapało. I tutaj ma taki pyszczek. I ten pyszczek u takiego gościa na YouTubie, u brodatego geeka, był starty. U mnie na szczęście nie jest starty, ale naprawdę się bałem, że u mnie też będzie, nie wiem dlaczego. I tak, on ma bardzo tu fajny taki ruszany ogonek, tylko no on może być też, znaczy się ruszać za luźno. Za luźno, przepraszam. Główka tak tu się ją przyczepia. Tu jest jedna część. To. Tu taki plate bez studów mamy. Tutaj dwa groszki i ogólnie co można więcej powiedzieć o tej minifigurce. Teraz bez cięć jeszcze wam pokażę taką bardzo fajną rzecz, ponieważ zawsze rybki, ja miałem te najrzadsze moim zdaniem, czyli pomarańczowe, ale tu jest taka srebrna. Ogólnie moim zdaniem lepsze rybki są pomarańczowe, nie wiem. No ale to jest taka fajna ciekawostka. I to jest do ocelota, tam można dać.
I teraz będzie najfajniejsza część, ponieważ będziemy sobie omawiać pandy. Tylko ja bym chyba pierwszą wziął tą mniejszą pandę. I tak panda jest naprawdę <laughs> bardzo fajna. I to zwierzątko jest moim ulubionym chyba, oprócz rozgwiazdy. Naprawdę, ono jest tak ładne, że to jest szok. I to teraz tak mówię zupełnie poważnie. Patrzcie, ona ma taką mordkę bardzo ładną, nie? I to, ludzie, to jest nadruk, ale te czarne elementy to jest zupełnie plastik. Tutaj od spodu widzimy, że ten biały element i ten czarny, tu, nie widzicie tego chyba, ale uwierzcie mi, tu się podczepia taki klocek i on się tu trzyma, nie? I ogólnie tu się bardzo dużo takich plejtów używa, nie? A ludzie, jeszcze omówimy sobie tą dużą pandę i w tej dużej pandzie to ja nie wiem, ile musiałem zużyć plejtów, naprawdę. I tak, ja myślałem, że to po prostu będzie, kurczę, mniejszy klocek, ale naprawdę to jest bardzo masywne zwierzę. Oczywiście klockowe. I ogólnie tutaj ma taki bardzo ładny bambusik. Bambusiki swoją drogą bardzo są fajne, ale to nie w tej części materiału. I tak, tutaj ma bardzo ładny kolorek, taki czarny, tutaj biały. Tu jest wszystko bez studów, bardzo ładnie zrobione. No i ogólnie ta panda jest moim zdaniem drugim najlepszym zwierzęciem, które aktualnie posiadam. Więc teraz czas omówić sobie właśnie ten cały teren, bez zwierząt. Więc zwierzęta pasz won. No i widzicie? Magicznie wyparowały. Więc dobrze. Tutaj tej temy nie ruszałem, chociaż one też mogą wylecieć. Tutaj odkładam ja. I tak. Pierwsze, co jest bardzo ładne, to jest ta budowla. Naprawdę te filary są po prostu przepiękne. Patrzcie, tu jest łóżko. Proszę zobaczyć, tu jest łóżko. Tu jest jakaś latarnia, znaczy no pochodnia. I naprawdę to jest bardzo, ale to bardzo przepiękna budowla. I tak, tutaj mamy naprawdę bardzo ładne płotki. Tutaj. I naprawdę ta budowla, jak za tą cenę, taką samą, ona jest 10 razy lepsza od walki naprawdę w Kresie. I oczywiście, no komuś się może nie spodobać, że no to jest budowla pokraczna. No ale naprawdę, to jest po prostu moim zdaniem przecudowna konstrukcja. Mamy tutaj bardzo ładne płacie zielonego terenu. Tutaj mamy takie Jumpery podwójne. Jeden klocek to jest. Tutaj mamy sadzonki bambusów. Ten jest najmniejszy, ten średni, a ten największy. Tutaj mamy również taką drabinkę. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, widzicie? Taka drabinka, można powiedzieć. Taka jest drabinka. Tylko ja nie rozumiem, ponieważ no kurde, by trzeba było naprawdę się namęczyć, aby tam wejść. Ale no, to jest Minecraft. Rządzi się swoimi prawami. Tu jest taki klocek bezsensowny. Tutaj, nie wiem, czy to widzicie. I jakby oni chcieli zaimitować... O, widzicie to. Oni chcieli imitować wodę, no to mogli porzucać dużo takich groszków i najlepiej w innych kolorach, bo to no, może i wygląda ładnie, jakby tutaj jakaś rybka była, znaczy no wiecie, o co mi chodzi. Tu jest ogólnie taki wodospad. Więc teraz już przechodzimy do podsumowania. Ogólnie zestaw jest bardzo poprawny. Mamy tutaj bardzo ładne minifigurki, bardzo ładne jakby płaci terenu. O, może budowle. Ogólnie nie ma się zbytnio do czego przyczepić. Jedynym mankamentem, do czego można się przyczepić, no to ta drabinka, ale to już jest na siłę, ponieważ to jest Minecraft. I no on się rządzi swoimi prawami, więc trzeba z przymrużeniem oka na takie coś patrzeć. Naprawdę, ten zestaw jest warty zakupu. Jeżeli ktoś chce sobie kupić zestaw LEGO Minecraft, ja jak najbardziej polecam. Jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy odcinek, a jeżeli nie, to zostawcie łapkę w górę lub w dół. Jeżeli chcecie, zostawcie subskrypcję, ponieważ odcinki będą się pojawiać coraz częściej i naprawdę będzie coraz więcej fajnego materiału. Więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło, no i cześć!